Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, yy, odcinku z Lola, a dzisiaj coś nietypowego, a mianowicie gramy sobie yy, Urfika. Jako że mają niedługo właśnie go wyłączać, to pomyślałem, że czemu by sobie nie zagrać jeszcze czegoś po nie nagrywać, bo generalnie nie grałem za dużo tego Urfa, bo miałem trochę roboty yy, i, i z kanałem, i, i, i poza kanałem. Więc pomyślałem sobie, że teraz mógłbym jeszcze parę gierek jakichś fajnych, z takich fajniejszych postaci, którymi, które lubię, którymi lubię grać, nagrać sobie coś, żeby po prostu, yy, żeby po prostu mi się, znaczy inaczej, yy, żeby było na kanał, bo pewnie szybko takiego Urfa nie dość, że nie będzie, to jeszcze pewnie z takim wyborem, w sensie, że można wybierać sobie yy, postać, w sensie, bo tak to były A R Urfy cztery lat temu, cztery lata temu to był ostatni Urf, którym można było normalnie sobie pikować. Z tego co tam y, pamiętam, że pisali. Więc no, no, żeby po prostu było cokolwiek na kanale z tego Urfa, bo jednak chciałbym coś nagrać. I się przyda po prostu. Jeszcze parę fajnych y, jest y, postaci, którymi bym chciał rzeczywiście zagrać, bo to jest naprawdę, naprawdę fajna. Fajnie się nimi po prostu gra na tym Urfie. A Skała to jest postać, którą szczerze mówiąc nie grałem na Urfie jeszcze, na tym. Grałem paroma postaciami, ale nie nim, bo w sumie nie, nie, nie pamiętałem o nim za bardzo. Zapomniałem o nim. A przypomniało mi się, że przecież to jest Malphite, to jest to. Jak będzie szóstka, to dopiero będzie jazda. Full A P oczywiście lecimy. Jakąś zonie pewnie tam na trzeci item włożę, żeby się tak nie wypierdzielać. I klikam na niego, klikam, a nie leci na niego. Kurde. Nie dodałem w E. I klikałem cały czas, spamowałem E, a nie dodałem punktu E. Co by pierwsze złożyć? Um, może niech będzie to. To w sumie nie będzie takie głupie. Jak na początek, później Rabadon poleci albo coś takiego, żeby było bardziej hardkorowo, można tak powiedzieć.
Dobra, umarłem raczej. Nie, jednak nie. Dobra, na faście się cofnę. Ten Teemo, rany boskie, że musiał akurat na bocie być. Miałem nadzieję, że będzie na topie. Ten ma przerąbane tam. No, jeszcze, że oni są razem, ale w sumie szóstka będzie i już będzie git. Jak będę miał szóstkę, to będę się wtedy wpierdzielał z tego ulta i ten, ten Teemo mnie tak one-shotowany, że z chęcią aż będę to robił. Będę tak specjalnie na niego leciał. Jak zobaczę Teemo, jazda, nie? Tylko żeby się po prostu nie powypierdzielać przed tą szóstką za dużo i, i żeby to wszystko wyszło. Żeby go nie nafidować za bardzo, bo wtedy będzie... No, nie ma jak, nie ma jak, bo nie dość, że jest oślepienie, to jeszcze ten... Yy... Teemo rzuca, znaczy Teemo rzuca oślepienie, a ten jeszcze stunuje, także to, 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 to nie jest fajne. Ale ja będę czekał cierpliwie do szóstki. Jak będzie szóstka, to wtedy się pobawimy. Więc trzeba napierdzielać tam miniony ostro. Wziąłem sobie w ogóle tego skina. Rzeczywiście ładny jest, bo tak sobie pomyślałem, że w sumie nie jest taki brzydki. Bo przeważnie grałem tym Glacialem. Glacial Malphite'em, więc yy, myślałem, że ten nie ma zmienionych skilli, a jednak ma. Co jest dosyć ciekawe. Co on tak napierdziela? On jest jakiś porąbany. Czy ten Jax? Pierdzieli mu tam sku. Czy ten Jax jak się wpierdziela, to na... Napierdziela jak chory. Nie poleciało w to. A rzucałem toku. Ale ładne, ładne skille ma. Takie zielonkawe. Trzeba ich puszować po prostu, zaraz jeszcze szóstka będzie, to wyrównamy staty. Ten musi się cofnąć z tego, co widzę. Jak będę miał już buty, to Morello i yy, tego Rabadona. To wtedy myślę, że wtedy będę na spokojnie one-shotował. Tego też w sumie będę one-shotował to. Na easy. Przecież on jest słaby, tylko chwileczkę go poobijać.
Myślałem, że on mnie dopierdzieli. Dobra, jest szóstka. Bawimy się teraz. Ile mi trzeba? Już mam na Morello, więc no, cofam się. To nie wiem, czy on mi nie przeszkodzi. Kur... Jakbym miał więcej H P, to jeszcze bym dał radę. Ale mniejsza, teraz to już będzie gitara. No, bo ten Jax jest rzeczywiście mocny. Co tam się dzieje? Nie chcę polecieć, żeby się wypierdzielić od razu. Więc polecę tutaj. O, dopierdzielił Jaxa, widzę. No, my się już odbijamy z tą Illaoi, bo to kwestia czasu była. Jej ult, mój ult. Dużo zmienia. A ich Jaxa, tak szczerze mówiąc, ult i Teemo to on nic nie zmienia, no bo Jaxa ult daje mu tylko biernie mocniejszy atak, co trzeci. A Teemo no to co, grzyby. No, ja muszę uciekać tym teraz. Nie było innej opcji. Myślałem, że flesznie za mną. Dobra, pierwszy kill siedzi. Wreszcie. Napierdzielamy tureta, dawaj. O kuźwa. Ja i tak wypierdzieliłem się, no. Ja i tak byłem, miałem dętkę od... Użył się ult? Ale dobra, mniejsza. Ja i tak miałem dętkę, bo wpierdzieliłem się w tego grzyba. Dobra, robimy to i trzeba wreszcie jakieś one-shoty robić. Tylko na tego? Nie, raczej na tego tutaj. Wpierdziela się od razu we mnie i ja nie mogę nic zrobić. Takie jest granie na Teemo i na Jaxa. No nie wiedziałem, że Jax jest tak popierdzielony aż na tym trybie. Nie dość, że ja mu praktycznie nic nie biję z autoataków, no bo nic mu nie biję z autoataków. A on ma odpalone E i ja mu nic nie mogę zrobić praktycznie. Muszę chyba zmienić linię. Pierdzielę, idę z tego bota. Nie będę tu sobie życia... Nie będę tu życia tracił. Nie, ale żebym coś napisał. Bo się to wytnie.
Albo się tego nie wytnie, nie wiem. <laughs> Raczej nie będzie mi się chciało. Że kuźwa tak nienawidzę tej pierdzielonej postaci. Giń, giń, giń! Dobrze. Pasuje mi to. Dobra, może być. Nienawidzę tej postaci, to jeszcze musiałem ją trafić na tym. Na Urfie. Dobra, ale jest git. On jest z tym Jaxem pewnie, no jest jakimś premainem z tego co widzę. No bo nie mają żadnego teamu. No reszta też w sumie nie ma teamu, ale mniejsza o to. Tak mi się wydaje, że jest jakimś premainem, ale mogę się mylić w sumie. Ja muszę z kimś chodzić, idę z tą tą Illaoi. Teraz jak pierdzielne. Jeszcze tylko Rabadon musi dolecieć. I buciki najlepiej. Dobra, jest tam damage napierdzielany w niego. Pół H P mu prawie zeszło. Dobra. I wziąłem sobie killa. Ale już, już ten kamyczek coś tam bije. Ten skół. Za osiem sekund mam bite, ale nie chcę w niej w nią bijać, bo no ona ma E, więc na sto procent ani jej nie podrzuca, ani nic.
Hypnotized and going colder. This kind of love is not for me. I gave you all that I could give.
<coughs> Że tak yy, powiem. W sumie nie, żeby nie, nie, nie przeklinać aż tak bardzo, to powiem, że ostatnio wkurza mnie mentalność jakby tych generalnie osób na tym. Nawet, nawet na Urfie będą się spinać o coś, nie? To znaczy nic nie pisał niby, ale ale, ale ten yy, zawsze te pingi mnie irytują i tak dalej. W sumie wy, ten na pingach ich nie wyciszyłem, więc no i nic się nie da zrobić. To jest gra przegrana raczej na sto procent. Nie da się grać, ten Jankos jest za bardzo popierdzielony. Trzymają Teemo, Morganę.
Ja bym tego Teemo zone-shotował teraz. Lecę one-shotować go. Chociaż może to odrobimy. Mam taką ogromną nadzieję. Wystarczy tylko tak szczerze mówiąc dobrze napierdzielać i tyle. Ja tego Teemo będę one-shotował zawsze. Teraz już. Teraz muszę jeszcze Zonię złożyć. A potem może coś na przebicie jakieś? Albo coś w sumie bym złożył takiego, żeby mnie tak szybko nie zapierdzielali. No, ten Teemo już trochę tam H P ma. Zonia, gdzie jest Zonia? To, to. To, to. Nie wiem, czy się w sumie opłaca robić w ogóle Zonię na, na Urfie, ale no już mniejsza o to. Jak ktoś ma tam pisać w komentarzu, że o, Zoni się nie składa czy coś, to ja tam pykam to w sumie for fun, więc nie wiem, co tu się powinno składać. Wiem, że na pewno C D R-ów i many się nie powinno składać. Wiadomo, trochę C D R-ów daje Zonia, ale ja składam Zonię w sumie tylko głównie dlatego, żeby mieć... Yy... Nie kupiłem jeszcze stobłacza, no ale mniejsza o niego, żeby mieć yy, właśnie tego. O, żeby używać, nie? Aha. Oho. Ja bym wolał tak samemu się nie wpierdzielać. Co, nie pójdziecie na topa, jak wam puszuję i lao i... Ludzie. No i nie da się nic zrobić. Tak jak mówiłem, dlatego Zonię chcę zrobić. Akurat na taką już Morganę nie da się praktycznie nic zrobić, jak jesteś jeden na jeden, bo to jej Q jest permanentne. Dlatego też mnie irytuje właśnie, nie grałem tych urfów od dłuższego czasu, ze względu głównie na to, że co grę praktycznie, praktycznie zawsze widuję te same postacie. Nie było gry, tak mi się wydaje, w której, a grałem, nie wiem, z dwadzieścia gier pewnie na przełomie tego wszystkiego. Tam na kilka dni, może nawet więcej spokojnie, ale tak mówię na oko tylko, żeby nie było w grze Morgany. Zawsze było. Co by się nie działo. No i o to mi chodziło. Ale taką Morganę średnio będę miał yy, jak wybombić. Miałem nadzieję, że lepiej wyglądać będzie ta gra, ale no już trudno. Może bym sobie popykał tankiem albo apem malphite'em na normalach, to by też nie było głupie. Jakiś poradnik może by poleciał? Może, może. Zawsze jest to jakiś pomysł.
O, nie trafiłem tym ultem. Bo on siedział w tych krzakach, ja w ogóle miałem takiego mindfucka przez chwilę, bo się zapatrzyłem yy, na itemy. Dobra, teraz mi trzeba moc umiejętności. Dwa itemy muszę złożyć jeszcze. Najchętniej bym złożył... Mm, co tu jest ciekawego? To bym chyba złożył teraz. Bo jednak A P Malphite to A P Malphite, no ale kuźwa, to cały czas... Ta Zonia mi w sumie średnio się przyda, jak tak teraz myślę o tym, ale... Może coś jednak tam zdziała. Dobra, leży. Siedzi, siedzi. Chodź tu, chodź tu. A spierdzieli. On też nieźle napierdziela już. Z tyłu, z tyłu, daj mi się klepnąć. Dobra. Nie pierdzielę nawet hita jednego. Mam już na to? Nie mam jeszcze. To jeszcze sobie zbiję te miniony i będę miał. Kurde, ja mam za mało jednak tego A P, nie mogę ich tak one-shotować fajnie. Ale myślę, że jak już będę miał full builda, to raczej na easy by nie to leciało. Tak myślę, żeby jeszcze to złożyć, bo to też daje właśnie sto dwadzieścia y, punktów y, mocy umiejętności, więc no, może być to przyjemne do damage'a. Jak poleciał, ale w ogóle Jax mamy, Jaxa mamy w tym bazie, ja muszę się wracać na fast. Fast, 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 fast. To nie tak, to, to nie tak ma się skończyć. Jak Jankos Smurf. Tylko że nie zrobiłem kwadry. <laughs> Szybko coś takiego może. Lecimy, dawaj, dawaj, dawaj. No dawaj mi to, lecimy. Ktoś teraz przyjdzie backdoora zrobić i jeden autoatak, to wie, więc to i tak nic nie da.
Dobra, musimy to bronić, musimy tak siedzieć w środku. Co mogę z tego zło- złożyć? W sumie nic. Ale z czego się składa to? Dobra, do tego trzeba to. Do tego złożę jeszcze to. Jak się odrodzą obydwa inhiby, to będzie już gitara. A oni mają jeszcze dwa te smoki, więc się nie dziwię, że tak napierdzielają. Ja już mam ulta co trzynaście sekund, więc na każdego mogę używać. Tylko najbardziej problem- problematyczna jest rzeczywiście ta Morgana. Ciekawe mnie, czy ktoś będzie próbował robić backdoora. Nie, nie mają nikogo niewidzialnego, nie? E, oprócz Teemo, no ale Teemo może być tylko w krzakach niewidzialny. Więc raczej wątpię, że będą próbować backdoora. Mogłem zapierdzielić tego, tą zonię, ale raczej bym nie zdążył. A, nie jest też tak mocny, mi się wydaje, ten Malphite jak był. Chociaż może ja źle gram, to, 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 nie, to nie mówię nic, ale... Ale jakoś tak jest. <laughs> Jak ten też napierdziela. Czemu on w ogóle wziął Twitcha? Aha, cztery Infinity leży. Właśnie też dziwne, że Jinx nie ma w grze. To też jest dziwne. Bo Jinx też sporo osób gra. O, leci na backdoora ten mały frajer. <laughs> Że tak powiem. A ja bym go chę- z chęcią zone-shotował teraz. Tylko musiałbym się dowiedzieć, gdzie on jest, a raczej się gdzieś w krzakach kitra. A nie, jest tutaj. Jakby tak się wpierdzielić w niego, prościutko gdzieś tu pewnie na, nawalone z grzybów. No dawaj, dawaj, chodź Teemo. Nie obchodzi mnie Gangplank, Gangplank, Gragas ani nikt, ja się wpierdzielam w Teemo. Miałem zonię, miałem zonię. Nie użyłem tej zoni w ogóle w grze, ale mniejsza o to, to tego nie było. Ale zabiłem dwóch, więc jako tako to było ok. Myślę. Więc to było na tyle w tym odcinku. Yy, niebawem pewnie pojawi się kolejny, bo mam zamiar dodać parę jednak z tego urfa yy, meczyków, w których ogrywam fajne postacie jakieś, te co mi się fajnie gra generalnie i też pewnie topowe, więc do zobaczenia, cześć!